Hej! Witam Was w kolejnym moim filmiku. Jest bardzo wcześnie, ponieważ wstałam. Bardzo wcześnie. Dzisiaj Wam chciałam opowiedzieć o moich rekolekcjach oazowych. Więc tak. W czwartek wróciłam z rekolekcji oazowych. Było troszeczkę ciężko, bo dzień zaczynał się o 7:30, a kończył nawet o wpół do 11. Tak więc nie było lekko. Ale najciężej też nie było. I codziennie, nawet w niedzielę, podróżowaliśmy do różnych kościołów, ponieważ odkrywaliśmy swoje miejsce w kościele, nie tylko w budynku, ale też w kościele przez duże K, czyli we wspólnotach. I codziennie podróżowaliśmy do różnych kościołów. Jednego dnia byliśmy nawet w 3 kościołach i to był chyba najcięższy dzień. Ale ogólnie rekolekcje zaliczam do udanych i bardzo się cieszę, że w końcu skończyły się te rekolekcje, ponieważ to były ostatnie rekolekcje w takiej podstawowej formacji. I teraz mogę jechać na studium czy na szkołę animatora. I mogę dołączyć do swojej diakonii w parafii, czy jechać, czy po prostu zapisać się do różnych innych diakonii, bo poznaliśmy też działalność innych diakonii. Więc mam mały wybór. Jeszcze nie wiem, co wybiorę. Trzymajcie kciuki, żebym dobrze wybrała diakonię. Myślę, że na razie to tyle. Widzimy się w następnym filmiczku. To pa pa!